Witam wszystkich na kanale yo, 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 siemaneczko i tak dalej. E, Janisław, też możesz gadać jak coś. E, dzisiaj będzie film z dubbingiem, ponieważ mam za mało pamięci w tablecie i się nie zapisuje dźwięk. Zaczynamy od Old Markera, który był w tym sklepie. I taka ciekawostka, ten marker już tam leżał, tylko wcześniej się jakby nie nazywał. A teraz już jakby się nazywa i są za niego punkty. No i potem Janek, bo jakby ja poszłam na obiad i Janek sobie chodził, więc mi potem pokazał, gdzie są jakieś markerki. No i w kosmosie znalazł jakby takie zadanie dla dwóch osób. I właśnie tam idziemy. I w ogóle e, tam, nie wiem jak to nazwać, no w tej fabryce jest mikroskop. I jakby z tym mikroskopem jest zadanie, więc jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ale chodzi o to, że tam trzeba znaleźć atomy. I zaraz wam pokażę, bo ja wiem, gdzie jest ten atom. I, i on jest jakby w tym pokoju obok, tam za biurkiem. Tu tam pamperek latanie, bo mu się chwilę, do, chwilę to trwało, zanim do tego w ogóle doszliśmy. Ale tam ten atom trzeba wsadzić pod ten mikroskop. I jakby my to zrobiliśmy, tylko my nie wiemy, co zrobić dalej. Ja jestem w ogóle załamana, że tam nadal nic nie ma. Jakby tam jest dziura, a tam żadnego markera nadal nie ma. No co to w ogóle ma być? Ale dobra. W tym pokoju tam był właśnie ten atom i go trzeba wsadzić pod ten mikroskop. No i ja nie wiem, ja nie wiem, o co tam chodzi. I teraz mam ten atom, nie? Wsadzam go ten pod ten mikroskop, wyświetla mi się coś na tym ekranie, no i nadal tego nie mam, tego, tego markerka. I ja nie wiem, o co tam chodzi, jakby Janek też nie wie, o co tam chodzi. Janek w ogóle umarł, nie wiadomo dlaczego. Jakoś się zabił albo coś. No i myślałam, że to jest dziura, gdzie tam będzie teplik do tego markerka atomowego, ale no niestety. Dobra, jesteśmy w tym kosmosie, no i tu jest właśnie to zadanie dla tych dwóch osób. No i tu się wchodzi. No i Janek, ty mówiłeś w ogóle o jakichś mi kółkach. Ja nie wiem, o co chodziło z tymi kółkami jakby tobie do tej pory.
Jakimi kółkami?
No ty mówiłeś, idź tam do tego kółka.
Którymi kółkami? Kółka?
No, kółka. I mi się zrobiło ciemno i było niefajnie i się zgubiłam. Eee, <laughs> I tak chodziłam spanikowana w tych ciemnościach, ale się summa summarum zrespawnowałam potem chyba, nie? Ale tutaj, tu się udało.
Nie wiem, jak to
I co ja tutaj w sumie robiłam? A, dobra. Poszłam.
Gadałaś pewnie coś.
Ja się cofłam. Bo ty mówiłeś, że mam tu zostać. Ja nie wiem, nie wiem, o co ci chodziło z tym.
A, bo miałeś za... Tak, do tego kółka, bo tam były te kółka, musiałeś zrobić, żeby było jasno. Bo to chyba było kształt kółka, żeby było jasno. Musiałeś tam naskoczyć, żeby było jasno.
To był prostokąt.
Aha. <laughs> Ja to zapamiętałem jako kółko.
No dobra, ale ja się tutaj zgubiłam. Yy, I potem umarłam, no bo <laughs> nie wiedziałam, co zrobić. I Janek do mnie, ale ja cię widzę. Dlaczego ty nie masz światła? Dlaczego ty nie masz światła, jak ja mam światło? Zepsułaś coś. <laughs>
No ale się okazało, że to nie działa tak w taki sposób i był dziwny pomysł.
Tak. Mamy podejście i numer dwa. No i tutaj kliknęłam, jak było takie świecące, to znaczy, że tam jest światło. No i postanowiliśmy, że ja będę kierowała Janka, a Janek y, pójdzie, bo jakby pomyśleliśmy sobie, że może jak jest włączone światło, to te lasery też będą wyłączone. No i, no i taki był w sumie plan. Tutaj y, jeszcze musieliśmy zobaczyć, jak dokładnie to wygląda, ta trasa i w ogóle wszystko, czy laser na pewno parzy i w ogóle, ale doszliśmy to w sumie parzy, tak, nie dotykajcie, <laughs> bo umrzecie.
Parzy.
Ale w sumie doszliśmy to dzięki tej podpowiedzi, bo tam było właśnie napisane. Co tam było w sumie napisane?
Właśnie miałem to samo pytać, co tam było napisane w ogóle.
Ja nie wiem, ale właśnie jakoś przeczytaliśmy podpowiedź. O, czekaj.
Ja nie czytałem podpowiedzi.
Będzie...
O!
Zaraz się dowiemy, bo już nie pamiętamy, bo powinien być dźwięk, a my tutaj dubbingujemy po jakiejś godzinie, odkąd to nagrywaliśmy, żeby godzinie pewnie dwóch. Y, co tam jest napisane? No. Ej, ale ja długo tego szukam. <laughs> Jezus Maria. A znajdę to w ogóle kiedyś?
No bo ty pewnie coś tam mówiłaś. W ogóle dodali w tej aktualizacji też, że można szukać markerków po nazwie. Widzicie tam w prawym górnym rogu?
I czemu my tego nie zrobiliśmy?
Było tak.
A, że, że tak. Że to, że, że przynajmniej jesteśmy w dobrym miejscu, do tego doszliśmy. Ale wpadłam właśnie na pomysł, żeby te guziczki przekliknąć. Tak. Dobra, słuchajcie. Janek teraz nic nie będzie widzieć. W sensie w tych zielonych miejscach widzi, ale w tych korytarzach już nie widzi. No i ja tam go kierowałam. Na razie, no, szło mu dobrze, bo tutaj nie ma co gadać, zarobiście mu poszło. Gorzej się <laughs> robiło.
No właśnie teraz.
O, tu się zaczyna. A ty teraz to zobaczysz, jak to wyglądało, bo ty wcześniej tego nie widziałeś. Ja tylko lewo, prawo. Ja mówię teraz, teraz idź w prawo. Tymczasem Janek idzie w prawo.
No bo inni, u mnie to inaczej wyglądało.
No ja mówię w prawo, ty idziesz w lewo, no patrz. Widzisz?
No bo to, <laughs> to było ciężkie wszystko.
<laughs> Widzisz? Idziesz w lewo.
Tak.
Idziesz w lewo. Ale jak już był blisko, to nagle jakieś robił szybkie kroki. I nagle biegł na drugą stronę.
No bo szybkie bieganie miałem.
Trzeba było go wyłączyć, żeby tu w ogóle jakieś na supy właził i nie wiem, jakieś dancingi tutaj robił na, róż- na rurach. Mówię, zeskocz. Zeskoczyłem już? Nie, nadal tam siedzisz. <laughs> Nie no. Ale ty cały czas na tą rurę właziłeś. Nie wiem. Już widzisz, zobacz, jak byłeś blisko. Zobacz, jak byłeś blisko. Ja mówię, no teraz idź do tyłu, do tyłu idź. Tymczasem Janek, uwaga. Uwaga, co zrobi Janek. <laughs>
<laughs>
No do przodu, idź do przodu.
Big brain.
Janek znowu... Ty nie, teraz poszedłeś do tyłu. Do przodu idź. No teraz w lewo. Uwaga, Janek, lewo.
No bo to ciężkie było.
No ale ty idziesz w prawo.
<laughs> O nie, ale ja bym się wkurzył na ciebie, <laughs> gdybyś tak coś zrobiła. Czemu ty się na mnie nie wkurzyłaś wtedy?
Bo mi ręce opadły, już nie, nie wiedziałam, czy z tobą jest tak źle. Czy co?
Dobra, pokaż, pokaż.
Jak coś, to dźwięk wrócił, a Janek widzi mój ekran na Messengerze, żeby mu lepiej szło.
Idę dobrze?
Tak, dobrze idziesz? Idziesz dobrze?
Czekaj, czekaj, bo ja tu ten... Wszystko jest odwrotnie u mnie niż u ciebie. Nie, do tyłu.
No nie, no dobrze szedłeś.
Nie, bo ja nie chciałem wejść na drabinę. Gdzie jestem?
Tam jesteś, widzisz siebie? O, o, dobrze idziesz. I, tak.
O! O!
No i teraz znowu lewo. Tak, i tu pasnij go.
A, mam go! Ha!
Dobra, to teraz y, idź mi pomóc. Ym,
Muszę się umrzeć, bo ten, bo nie ma opcji, że wrócę po ciemku. Ale mam go, fajnie. Trudny był, nie? To było trudne zadanie.
trudny, trudny. Ja czy wam mam kamerować, to jak ja wychodzę? Idę po niego. Dobra, będziecie mieli skrawki.
Dobra, ja tam idę już.
To ja mogę wyłączyć kamerę.
Ja...
Tylko ty mi pokaż.
Tak, tak, możesz zrobić cięcie.
Zrobić cięcie, dobra. Kameruję.
No to na razie idź prosto tylko, to chyba umiesz, nie? Ty, dobrze idziesz. <laughs> To sobie tak dobrze radzisz.
Jestem?
Um, no. No, no i teraz, i teraz, i teraz, i teraz. No idź, idź, idź prosto, prosto, prosto. Nie tu. Do tyłu jakby. No kurde, no, no idź do tyłu, no idź tam, gdzie szłaś. No tak delikatnie w prawo, chyba jesteś już tu.
<laughs> No mam go!
Nie!
Mam, mam go!
Masz go? <laughs> Czemu tak szybko? Jak ty to zrobiłaś? To się stało.
Ej, no, a jeszcze nie miałam w ogóle podglądu u Janka, bo Janek mi nie włączył tego podglądu w sumie.
No bo tak dobrze szłaś, że nie był ci potrzebny podgląd.
Dobra, umrę.
<laughs> No to mamy nieźle, nie, niezłe jaja, co?
Dobra, słuchajcie, to było w sumie na tyle w tym odcinku. Widzimy się jutro o szesnastej, ale czy zobaczycie markerki, czy nie, to już jest y, wasza kwestia, wasza wina. Wszystko w waszych rękach, tak. O, to, to miałam na myśli. Jak wbijecie dziesięć, to zobaczycie markerki. A to jest taki spoiler do kolejnego odcinka, bo Janek znalazł teplik do grzyby. No bo pomimo tego, że my opuścimy grzyby, to grzyby nie opuszczą nas. Więc ym, jest kraina grzybów. Miodu i grzybów, tak dokładniej. Y, Janek właśnie demonstruje, tylko musi drzewo znaleźć. O. I tutaj, słuchajcie, my już wiemy, co tam jest. Tam jest, słuchajcie, obby. Więc cały odcinek będzie temu poświęcony. A tam jest naprawdę magicznie i cudownie. Widzimy się jutro. Pa, pa!